Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do Żydów, którzy Mu uwierzyli: jeżeli trwacie w nauce mojej, jesteście prawdziwie moimi uczniami i poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Odpowiedzieli Mu: jesteśmy potomstwem Abrahama i nigdy nie byliśmy poddani w niczyją niewolę. Tak, jakże Ty możesz mówić, wolni będziecie? Odpowiedział im Jezus: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, każdy, kto popełnia grzech, jest niewolnikiem grzechu, a niewolnik nie pozostaje w domu na zawsze, lecz syn pozostaje na zawsze. Jeżeli więc Syn was wyzwoli, wówczas będziecie rzeczywiście wolni. Wiem, że jesteście potomstwem Abrahama, ale wy usiłujecie mnie zabić, bo nie ma w was miejsca dla mojej nauki. Co ja widziałem u mego Ojca, to głoszę. Wy czynicie to, co usłyszeliście od waszego Ojca. W odpowiedzi rzekli do Niego: Ojcem naszym jest Abraham. Rzekł do nich Jezus: gdybyście byli dziećmi Abrahama, dokonywalibyście czynów Abrahama. Teraz usiłujecie mnie zabić, człowieka, który wam powiedział prawdę, usłyszaną u Boga. Tego Abraham nie czynił. Wy dokonujecie czynów ojca waszego. Rzekł do niego: my nie urodziliśmy się z nierządu, jednego mamy Ojca Boga. Rzekł do nich Jezus: gdyby Bóg był waszym Ojcem, to i mnie byście miłowali. Ja bowiem od Boga wyszedłem i przychodzę. Nie wyszedłem sam od siebie, lecz On mnie posłał. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Pochwalony Jezus Chrystus. Słyszeliśmy Chrystusa, który mówił do nas wierzących, że zachowując Jego naukę poznamy prawdę. Prawdę, która będzie nas wyzwalała, będzie nas prowadziła do świętości, do Boga. W początku tych rekolekcji zastanawiamy się, jaka jest droga do świętości, jak do niej dojść. Pomaga nam w tym wkrótce błogosławiony Franciszek od Krzyża, pokazując nam bardzo proste sposoby na to, aby dojść do świętości. Modlitwa to pierwszy taki pewny sposób, który wypełniał jego życie. Modlić się może każdy. W każdej niemalże chwili możemy zwrócić swoje serce ku Bogu, aby tam odnajdywać to, co jest Jego wolą, co prowadzi nas do szczęśliwości, bo Bogu zależy na naszej świętości. Dlatego Bóg chce, abyśmy trwali przy Kościele, bo w Kościele złożył te wielkie skarby, jakimi są sakramenty, które są pewnymi znakami niewidzialnej łaski. Tak to idziemy razem z tym, który na pewno doszedł do nieba, do Boga, doszedł do świętości, choć jego życie nie było łatwe, choć wciąż spotykał ludzi, którzy przeszkadzali jemu, jego dziełu, jego projektom, które chciał realizować w Kościele. Ale Jordan miał taki swój sposób, który my też możemy przejąć, który możemy zastosować w swoim życiu, a jestem przekonany, że większość z Was już go stosuje. Bo czym my się karmimy? Karmimy się na pewno zdrową żywnością dzisiaj, dobrą lekturą, dobrym wychowaniem i dobrym towarzystwem. To bardzo ważne, bo my żyjemy wciąż w Kościele Świętym, w tym, co określane jest obcowanie świętych, życie ze świętymi. Kościół składa się ze świętych i grzeszników, mówiliśmy już, ale też nasze obcowanie ze świętymi Ujawnia nam naszą przynależność do tej społeczności, do której dążymy. Ojciec Jordan od dziecka ukochał Matkę Bożą, ukochał wielu świętych, których potem systematycznie przywoływał. Matka Boża była dla niego kimś bardzo bliskim, kimś takim realnym, co pokazują jego modlitwy, jego sposób modlenia się. Wśród nas, salwatorianów, jest ta historia, którą sobie chętnie powtarzamy z figurką Matki Bożej, która stała na jego biurku ze złożonymi rączkami. Mała figurka gipsowa, do której on wkładał karteczki ze swoimi prośbami. Ale to nie były jakieś oderwane od życia prośby. To były na przykład takie napisy 252 dla rzeźnika. To suma zaległych rachunków, których nie mógł zapłacić, bo miał tyle ludzi do wyżywienia, głodnych studentów. I podchodził do tych swoich próśb nawet po pieniądze jak do bankomatu. I Matka Boża go słuchała. Jakoś się nagle ktoś pojawiał przy furcie klasztornej i przynosił taką sumę, o której on prosił. To jeden z przykładów tego takiego wielkiego zaufania, zawierzenia Matce Bożej, z którą żył, obchodził jej urodziny, wszystkie święta, wszystkie sprawy, z jakimi się borykał i z tymi radościami, które go spotykały. Wszystko to w takiej serdecznej, w ciągłym dialogu, rozmowie z Matką Bożą. Bo Matka Boża jest w naszym życiu, nie jest tylko gdzieś w niebie, ale jest pośród nas i ona się ujawnia. Nie wiem, czy wiecie, że Matka Boża Królowa, wasza Królowa, ma szczególne znaczenie dla waszego księdza proboszcza. On tak idzie za Matką Bożą Królową i trochęśmy razem kiedyś pracowali i ja wiem, że ona mu życie uratowała i dlatego przyprowadziła go tutaj do was. To jest tak namacalne, tośmy przeżyli obaj, to mogę zdradzić, tak intensywnie i tak widoczne to było, że wcale się nie zdziwiłem, jak potem ksiądz Wiesław poszedł do Mikuszowic, do Matki Bożej Królowej, dalej pod jej opieką. Będzie tutaj pewnie długo jeszcze wam posługiwał. Ojciec Jordan żył ze świętymi tak blisko, że jak się znalazł w Rzymie, to tam tych kościołów pełno, więc on chodził po tych kościołach i odwiedzał wszystkie te groby, relikwie różnych świętych i skrupulatnie to wszystko sobie zapisywał. Byłem dzisiaj na odwiedzinach, a na audiencji, byłem tu, byłem tam, tak jakby odwiedzał znajomych, których wcześniej już spotkał, z którymi już się dużo przyjaciół świętych, święty Józef, prawda? I święta teraz bardzo u was stała się taką przyjaciółką tej parafii. Jest Faustyna, jest Jan Paweł II i są Popiełuszko tam się że pojawią się święci, nas otaczają. Ten Kościół jest taki Boży, taki otwarty na świętość. Tośmy żyli w tej atmosferze świętości, żebyśmy szli w tym towarzystwie świętych do Boga. Wtedy jest nam łatwiej, wtedy nas się chroni. Ochrania nas Pan Bóg w ten sposób, bo spodobało się Panu Bogu, żeby ludzie ludziom pomagali w życiu na drodze do nieba. Pomagają nam najbardziej ci, którzy są już święci, którym zależy także, abyśmy im tam do nich dołączyli. To jest nasz bardzo praktyczny sposób, który pokazuje swoim życiem ojciec Franciszek od Krzyża. Pokazuje, jak można już tu na ziemi włączyć się w społeczność świętą. My w każdym wyznaniu wiary mówimy, że wierzę w obcowanie świętych. Cóż to jest to obcowanie, jak nie to branie ich pomocy, oczekiwanie ich pomocy. I święci są tacy, że oni sami nas wcześniej szukają, zanim my im znajdziemy. I nagle są w naszym życiu Jakby dary od Boga, jakby przydzieleni przez samego Boga. Tak jak każdy z nas ma anioła stróża. Dzisiaj słyszeliśmy o tym aniele, który wybawił trzech młodzieńców z pieca ognistego. Każdy z nas ma anioła stróża. Pamiętamy o nim jeszcze w dzieciństwie, potem trochę go zaniedbujemy. Ale ważne jest, żeby pamiętać, że anioł stróż, on jest zawsze przed nami. Bo my z dzieciństwa pamiętamy takie obrazy, kiedy anioł stróż idzie za dziećmi i ich ochrania. Nie, anioł stróż idzie zawsze przed nami, jak mówi Pismo Święte. Idzie i wyznacza nam drogę, chroni nas przed tym, co nas może spotkać. To jest zadanie anioła, bo on jest w wieczności, on się nigdy nie spóźnia, on nas nigdy nie goni. Gonią nas złe duchy, które chcą nas powstrzymać na tej drodze ze świętymi do świętości. Tak to się dzieje. Moi drodzy, my żyjemy w takim świecie, który został zdominowany przez media. Media zdominowały nasze myślenie, nasze opinie, nasze zachowania, dyktują nam dosłownie, co mamy robić. Chociaż mamy pluralizm ogłoszony ex cathedra, to jednak setki, setki stacji radiowych, telewizyjnych, portali internetowych, gazet, tysiące, jak nie już pewnie miliony dziennikarzy pracują, ale my wszyscy powtarzamy te same informacje, ekscytujemy się tymi samymi wydarzeniami czy opiniami, ludźmi, którzy uważają się za ważnych, coś powiedzą, inni ważni muszą to skomentować. I tak jesteśmy wszyscy formowani w taką olbrzymią, wielką kulę śniegową, która toczy się coraz szybciej, a my w niej obracamy się, nie zauważając, że już nie mamy swojej woli, swoich pragnień, swoich marzeń, że wszystkie są nam podawane i my musimy się im podporządkować. Ogłoszono ten świat jako jedną wielką wioskę, nazwano to globalizmem. Okazało się, że to wcale nie szczęśliwa wioska, tylko szpital kliniczny.
Jordan żył w podobnym czasie, kiedy różne ideologie się pojawiały i chciały zawładnąć ludzkimi umysłami, sercami. Wtedy właśnie otacza się świętymi, którzy mają tą wspaniałą cechę, że już są ponad tymi modami, prądami, które na ziemi tu tak się mieszają, tymi mocarstwami, które uważają, że tylko one mają rację. Zakotwiczył się w tej wierze i pisał jako młody chłopak, czym jest człowiek, że o nim pamiętasz. Pan ulitował się nad grzesznym sługą, nawiedził go swą łaskę. Bo skoro Pan Bóg nie opuścił tego stworzenia, które wydawałoby się wydane na biedę i niedolę, nie stracił z oczu mimo zawieruchy na tym świecie, to któż mi się oprze, pisze, gdy Pan jest ze mną. Mając Boga po swojej stronie, spokojnie można iść naprzeciw przeciwnościom, tej przyszłości, która jest taka niepewna. Z głębi serca tego młodego człowieka wyrywają się takie prorocze słowa: nawróćcie się, ludy, do Ojca Przedwiecznego, do świętego i sprawiedliwego Boga. Rozdrażniliście Go i odrzuciliście waszego Stwórcę. Powstańcie i nie ociągajcie się, bo Pan jest blisko. Nawróćcie się, ludy i narody, ponieważ Pan sądzić będzie pokolenia. Myślicie, że ktoś go posłuchał? Ludy i narody. Czy ktoś w ogóle dostrzegł jego słowa? Słowa studenta bez grosza przy duszy? Wszystko to, co odbywało się w nim przez kolejne nazwał, że to było pomiędzy nim a Bogiem. Nikt o tym nie wiedział. Jednak to, co rozgrywa się pomiędzy człowiekiem a Bogiem, zawsze dotyczy całego świata, wszystkich ludzi. To, co było pomiędzy nieznaną światu, zamkniętą w klasztorze siostrą Faustyną Kowalską, dotyczyło całego świata. To, co Pan Bóg do niej mówił, dotyczyło nas wszystkich, choć nikt z nas wtedy nie żył.
Dopiero po latach stała się najbardziej znaną na całym świecie Polką, czytaną z tym swoim dzienniczkiem już na całym świecie, bo przetłumaczono go na kilkadziesiąt języków. Podobnie z dziennikiem duchowym ojca naszego Franciszka Jordana. Zamknięty przed światem, przed ludzkim okiem, staje się miejscem dojrzewania, który przemienia ludy i narody do dzisiaj. Jak to się dzieje, że to, co odbywa się w twojej i mojej duszy, ma wpływ na cały świat? Jednym z wakacji przed laty musiałem podjąć zastępstwo w małej parafii, 4 wioski, 4 kościółki. Wakacyjne zastępstwo, telefon. Zmarł jeden człowiek na najmniejszej wiosce tej parafii. I nagle usłyszałem, że ksiądz nie musi przygotowywać kazania, bo ten pan był samotny i pewnie nikogo nie będzie na pogrzebie. Pomyślałem sobie, ale jego dusza będzie na pogrzebie, więc przypominamy, żeby przygotować kazanie o świętej siostrze Faustynie, o koronce, o umierających i modlących rąką miłosierdzia Bożego. I przyjechałem na tą wioskę, gdzieś 300 osób tam mieszkało i zobaczyłem, że kobiety nie chodzą do kościoła. Zdziwiło mnie to jakby, bo tak nic nie było. Ale zrozumiałem, kiedy wszedłem do środka, że kościół był pełny mężczyzn. Praktycznie wszyscy mężczyźni tej wiosce byli na pogrzebie, nawet w prezbiterium siedzieli, że trudno się było wcisnąć. Powiedziałem kazanie. Potem usłyszałem różne przemowy na cmentarzu i okazało się, że ten samotny człowiek był człowiekiem bardzo życzliwym, bardzo cichym, spokojnym, wycofanym, ale pierwszym do pomocy w tej wiosce. Każdemu pomagał, nie żądając zapłaty czy nawet dziękuję. I dlatego wszyscy mężczyźni przyszli na jego pogrzeb, aby mu podziękować, nie licząc kobiet. Wróciłem na plebanię. Po pewnym czasie przyszły dwie kobiety, które wśród tych mężczyzn zajęły miejsce w pierwszej ławce w kościele. Okazało się, że były to bratanice tego pana i przyszły mi podziękować za kazanie. No nic wielkiego.
Ale zapytały, a skąd ksiądz wiedział, że trzeba mówić o Faustynie? Ja mówię, no nie wiedziałem, tak wyszło. A ona mówi, to musimy księdzu opowiedzieć to, jak to się stało, jak wujek umierał, jak rak już stoczył jego ciało i był bardzo niespokojny w szpitalu. Kiedy przyjechałyśmy go, okazało się, że umiera i bardzo boi się śmierci. I nie mógł sobie z tym poradzić. Wtedy one pocieszały go, ale to też nie pomogło i zaproponowały mu, wujek, pomódlmy się koronką. Odmówiły jedną koronkę, wujek dalej był niespokojny, nic mu nie pomagało, choć modlił się gorliwie. I potem w czasie drugiej koronki nagle przestał się modlić, jego twarz się zmieniła i zaczął się uśmiechać, patrząc w sufit, nagle powiedział, oni tu są. Kto? Zapytali go. Oni. I umarł z pięknym uśmiechem na ustach. Skąd ksiądz wiedział, <laughs> żeby mówić o Faustynie, która przyszła po wujka naszego ze świętymi, z aniołami, aby go zabrać do nieba, bo on wierzył w moc koronki, którą Jezus powierzył świętej siostrze Faustynie. Kiedy Natanael, jeden z apostołów, modlił się pod drzewem, to myślał, że się schował przed całym światem, ale on rozmawiał z Panem Bogiem. I widział to Jezus i mu o tym powiedział, bo Bóg widzi nas nawet wtedy, gdy w skrytości serca gdzieś w swojej izdebce się modlimy. To Bóg to widzi, bo nigdy nie jesteśmy sami, gdy jesteśmy na modlitwie, bo aniołowie, bo święci niosą te nasze czasem nieudolne modlitwy czy próby modlenia się do nieba. Gdzie jest żona? Zapytałem męża, który w czasie, gdy odwiedzałem jego, a jego rodzinę, robił mi herbatę, a ona tam na schodach, na strych się modli. Jakby nigdy nic odpowiedział. Ona se tam jakąś kapliczkę chyba zrobiła. Żadnej kapliczki tam sobie nie robiła, ale tam miała spokój i tam przemieniała swoją rodzinę, przemieniała świat, w którym żyła. I oni wiedzieli, że ta modlitwa tej młodej małżonki i matki utrzymywała całą rodzinę w jedności, pokoju, w zgodzie, miłości i prowadziła ich wszystkich do Boga.
Bo życie religijne, moi drodzy, to najistotniejsza sprawa w naszym życiu. Bo życie nie kończy się na tych naszych troskach, radościach dnia codziennego, ale tam się rozpoczyna, kiedy idziemy w stronę Boga, kiedy się zbliżamy do Niego. To i Bóg zbliża się do nas. Mamy tutaj tą wspaniałą szansę, aby brać, korzystać z tej pomocy, którą nam święci ofiarują. Jest ich tak wiele. Od kiedy Jan Paweł II postanowił nam setki nowych świętych dać i Kościół jest teraz bardzo szczodry i obdarza wszystkich tymi pomocami, które niosą nam w modlitwie, w tych różnych naszych sprawach, którymi się do Boga zwracamy. Bóg, napisał ojciec Jordan, pozostawia złym zwodnicze dobra tego świata. Siebie samego zachował jako nagrodę dla wiernych. Żyj tylko w serdecznym zjednoczeniu z Bogiem i rozmyślaj często o przykładzie świętych. Niech te słowa będą dla nas inspiracją do praktykowania na co dzień, do życia ze świętymi. Amen.